Zapewne słyszałeś powiedzenie, jak rozpoczniesz, tak zakończysz, ale tu bynajmniej nie chodzi o to, jak hucznie rozpoczniesz rok, ale o każdy Twój plan, projekt i cel. I Twoje nastawienie oraz motywację. Pozytywne myślenie to dziś za mało, by zrealizować Twoje cele. Większość osób nie jest w stanie wytrwać więcej niż tydzień w swoich postanowieniach, tak mówią badania. Ty z pewnością jesteś inna, inny. Sam fakt, że mnie teraz oglądasz, znaczy, że chcesz zrobić teraz coś wartościowego w swoim życiu, co da Ci energię na kolejne miesiące i odwagę do działania. Pozwól, że zapytam, jakie masz gorące pragnienia na najbliższe miesiące i jaki jest Twój system wsparcia i jaki masz system wsparcia? Witaj, nazywam się Agnieszka Przybysz i od 2000 roku pomagam kobietom interesującym się rozwojem osobistym odzyskać moc, wzmocnić pewność siebie, znaleźć miłość życia, sięgnąć po swoje pragnienia oraz żyć świadomie w obfitości. Gdybym Ci pokazała, jak z większą łatwością realizować Twoje cele i dowolne pragnienia, czy byłabyś zainteresowana? Zapraszam na 5-dniowe wyzwanie bez narzekania i 10 kroków do celu, dowolnego celu, Master Webinar. Szczegóły znajdziesz w linku kobiecamoc.com/wyzwanie. Między innymi objawię sekretne prawo duchowe stawiania celów i na czym polega jego moc w dzisiejszej rzeczywistości. Numer 1 błąd, o którym większość kursów na temat stawiania celów nie ma zielonego pojęcia, a to ma wpływ na realizację Twoich celów. 10 kroków do każdego Twojego celu w praktyce, a nie teorii i numer 1 przyczyna stresu w realizacji Twoich celów oraz znacznie więcej, to co zakłóca również realizację Twoich celów na wyższych wibracjach i wspaniała medytacja, ćwiczenie prowadzone, celne cele. Dołącz teraz do nas i zaproś koleżanki. Będzie mi bardzo miło. www.kobiecamoc.com/wyzwanie i cieszmy się razem obfitością. Zapraszam serdecznie.